Co tam? Co tam nieuki? Wakacje się skończyli, więc może już wystarczy tego produktywnego korzystania z chwili wolności, rozwijania swoich pasji i aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu. Co? Nie oszukacie mnie, znowu były dwa miesiące przed komputerem, mam rację. Spokojnie, ja tu nikomu nie będę robił wyrzutów, ale raz na miesiąc moglibyście dotknąć tej trawy, okej? Tylko wyciągnę do was pomocną dłoń, organizując edukacyjny wrzesień. Wersja dwa zero. Żeby ten nieszczęsny powrót do tych zakładów zamkniętych zwanych szkołami był nieco bardziej znośny. A nuż widelec się czegoś nowego nauczymy, jak dwa lata temu. Ja na przykład dowiedziałem się wtedy, co uświadomili mi komentujący pod materiałem o Było sobie życie i innych tam, wytykając mi moją ignorancję wobec gender studies, że tak naprawdę moja płeć to cis. Mordo, ty jesteś cis! Ale ty wiesz, że jesteś cis. Fakt, że jako cis mężczyzna śmiejesz się z tej nazwy, mnie rozbawił. Proszę państwa, wydało się. Wychodzę z szafy, jestem cisem. Ale w tym roku może zaczniemy od nieco bardziej przydatnych tematów niż ogrodnictwo, chociaż nie ukrywajmy, to jest naprawdę przydatny temat. I spotkajmy się z królową nauk, czyli matematyką. Jak to mawiali wasi ukochani nauczyciele? Mój przedmiot jest najważniejszy i to nie podlega dyskusji! Powiedziała facetka od plastyki. No, ale nie da się ukryć, muszę to przyznać z ciężkim sercem, że matematycy mieli akurat rację w tej kwestii. Bo to raczej jeden z nielicznych, jak nie jedyny przedmiot, który ma jakieś sensowne zastosowanie w prawdziwym, dorosłym życiu. Chyba że do akcji wkraczają kosinusy, wzory skróconego mnożenia i ogólnie litery obok liczb. Co, co, co to jest? To już jest patologia. Tangens! Stosunek długości przyprostokątnej A leżącej naprzeciw kąta alfa i długości przyprostokątnej, nie zrozumiałem ani słowa. My na szczęście zajmiemy się dzisiaj nieco prostszymi równaniami, w rozwiązaniu których pomogą nam supercyfry. Czyli kolejny przeklęty animowany serial dla dzieci prosto z Wielkiej Brytanii. Już kiedyś marudziłem na te wyspiarskie produkcje, które wyglądają niezwykle niepokojąco, a to coś tylko mnie upewnia w moim przekonaniu. To, że przykleicie na czwórkę uśmiechniętą mordę, to nie znaczy od razu, że polubię matematykę. A może jednak? Przekonajmy się osobiście. Play.
Zwykły pokój, zwykły dom, zwykła sofa, zobacz sam.
I nikt nie spodziewa się, że cyferki żyją tam!
Tak jak mówiłem, pociągi z twarzami, maskotki z telewizorami na brzuchach, a teraz liczby w kanapie. Jak oni tam od tysiąca lat mieszkają na odizolowanej od reszty świata wyspie, to później im przychodzą takie głupoty do głowy. Znaczy, mam nadzieję, że to głupoty, a nie... A nie jakieś fakty autentyczne. Ech, uff. A może jednak?
Jeśli tylko dasz im znak, to dzielnie skoro świt, ruszają całe rzędy cyfr.
Mam dla nich jeden znak, konkretniej taki, żeby trzymały się jak najdalej ode mnie. Przepraszam za ten chamski hejt na matematykę, ale wspomnienia z korepetycji wracają. Ale ja tego nie rozumiem. Czego tu nie rozumiesz? No ale zobaczmy, czym w ogóle zajmują się nasi tytułowi bohaterowie. W dużym skrócie to sprawdzają sobie, czy nie dzieją się w okolicy jakieś podejrzane rzeczy, a potem teleportują ich do tych różnych miejsc, gdzie akurat są potrzebni.
Wszystko dobrze?
Co ci się stało?
Byłem programem numer cztery w pralce sąsiadów. To ten z bardzo szybkim wirowaniem. Chyba już przeszło.
Bardzo chętnie zostanę programem numer trzy w pralce. Ui!
A to by wszystko wyjaśniało! Dlatego mi trójka w Passacie nie wchodzi. Chcę sobie zmienić bieg, ale nie, ten akurat jest zajęty! Się na zjeżdżalni bawi. Ten. A, albo, albo ta. Nie wiem, jakiej płci są liczby. Pewnie są niebinarne. Debil.
Będę zakręcona. Mogę być też trójką na drzwiach.
Dobra, cokolwiek cię nie uszczęśliwi.
Już lepiej się czujesz?
Tak, tylko że głowa boli.
Nie obchodzi mnie to! Kolejna misja na horyzoncie.
Czekajcie na mnie.
Agent się do nas zgłasza.
Agent trzydzieści trzy, halo. Sytuacja jest fatalna.
Trochę młodzi ci agenci, nieprawdaż? Ale ja tam akurat propsuję wykorzystywanie dzieci do pracy. <laughs> Bo co innego mają do roboty? Będą siedzieć w szkole i uczyć się... Tfu! Matematyki? Potem wyrośnie z niego taka nieprzystosowana społecznie jednostka, która umie rozwiązywać testy na szóstkę, ale żeby zrobić coś więcej, wyjść z inicjatywą, poza schemat, to będzie się bała i w najlepszym wypadku skończy w korpo, w którym być może wykorzysta swój potencjał, chociaż z drugiej strony jego frustracja będzie rosła wprost proporcjonalnie do bólu pleców od siedzenia przed komputerem i... To już chyba lepiej zostać agentem supercyfr.
Mów, co się dzieje.
Są rzeczy i nie ma zaraz. Widzicie zestaw do kawy?
Już włączam ekran.
Nic niezwykłego.
Rzeczy są i zaraz ich nie ma. Nie sądzicie, że to jest straszne?
No, no przerażające! A wyobraź sobie, że ktoś kiedyś w Malezji tak cały samolot zniknął. Może dowiemy się, kto był za to odpowiedzialny?
Trzeba tam iść. Dzisiaj chyba pójdę ja.
Hej, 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 mamy kłopot, ktoś musi iść.
Wow, super! To jeden z tych seriali, który za każdym razem będzie robić recykling tych samych scen, żeby odcinek był dłuższy i tańszy. Oszczędność i moje wewnętrzne cierpienie spowodowane myślą o lenistwie twórców. Niestety proceder znikania rzeczy nadal ma miejsce w pobliskim parku.
Rzeczy, które znikają, są bardzo różne.
Na szczęście znalazł się sprawca całego zamieszania.
Ja wiem, kto to jest.
Tak? To nam powiedz.
To jest zero.
Zbliżenie, proszę.
Zbigniew Ziobro, co pan tutaj robi? Za chwilę mamy posiedzenie.
Pan jest zerem, panie
Panie, panie...
To jest nasze zero.
Zero? Przecież ono powinno spać.
Trochę to nieodpowiedzialne z waszej strony, że nie trzymacie pod kluczem tej abominacji, która może jednym słowem zdezintegrować dowolny przedmiot.
Zero.
Pójdzie sobie do szpitala i... Zero.
Szóstka musi jakoś złapać zero.
Jeśli się nie uda, kto wie, co się stanie. Zero może zabrać komuś ubranie.
Zero.
U, albo znikną światła uliczne.
Zero.
Albo zniknie reflektor nad tańczącą krową.
Z- zaraz, co?
Zero.
A nawet podest, na którym tańczy.
Już pomijając fakt, że tańczącą krowę stawiasz wyżej niż kolizje drogowe, ale o co chodzi?
A tańcząca krowa dopiero miałaby zmartwienie z trzema nogami więcej.
Aha, to pewnie ten słynny brytyjski humor, bo ten tekst powtarza się w różnych kombinacjach w późniejszych odcinkach.
Tańcząca krówka lubi paść się na trawie. Tańcząca krowa może być długa. A co z tańczącą krową?
Kurde, krowa! W końcu wykombinowali, że skoro zero sprawia, że mamy zero rzeczy, to jedynka powinna im pomóc w takiej sytuacji.
Sprawmy, żeby każda rzecz była w liczbie jeden.
Jeden.
Jeden, jeden.
Jeden. Jeden.
Wszystko wróciło do normy, a skoro mamy do czynienia z programem edukacyjnym, to może jakiś morał na koniec, podsumowanie, czego się dzisiaj nauczyliśmy.
Spisałeś się na szóstkę. Patrzcie. Te rzeczy zniknęły.
Bo było tam zero.
Widzicie zero? Jest tam.
To prawidłowość. Zero sprawiało, że rzeczy znikały.
Jaka prawidłowość? Co ty za głupoty gadasz? Zero nie oznacza niczego. Wolisz mieć na koncie jedno zero czy sześć zer? Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer.
Trzeba mieć zero zawsze na oku. A wy, nasi kochani agenci, też musicie być czujni. Czy gdzieś obok siebie znajdziecie cyfrę zero?
No tutaj obok nigdzie nie widzę, ale być może będzie. Niczego wartościowego nam tutaj nie przekazali! Ta bzdura ma mnie zachęcić do nauki matematyki? Wiem, że to jest niby domyślnie dla trzylatków, może trochę więcej, ale nie obraziłbym się o jakiś chociaż pojedynczy walor edukacyjny. No ale dobra, już się nie czepiam, może to było tak tylko na dzień dobry, na rozgrzewkę, a dopiero później dadzą nam coś bardziej wymagającego umysłowo. W ogóle tak sobie przeglądałem listę odcinków na Wikipedii i naprawdę nie zmyślam tego, ale co drugi czy co trzeci brzmi jak tytuł twojej sekstaśmy. Długo, coraz dłużej. Jeszcze raz! Z wykrzyknikiem. Jeszcze raz! Do góry nogami. Okej, interesujące. W ciągłym ruchu. Piątko pomóż! Czy to ekranizacja tego mema? Rzeczy posuwają się za daleko. Znajdę tu coś bardziej przyzwoitego. Dzisiaj kula, jutro sześcian. Dobra, nie kojarzy mi się z niczym. Możemy oglądać.
O tak.
O nie!
He? Piłka w koszu.
Chyba w dziurze. Znaczy...
Tym się różnią cyferka trzy i cyferka sześć.
Wygląda, jakby miał zatwardzenie. Ale nie mamy czasu na analizę otworów numeru sześć, bo agenci znowu znaleźli jakiś problem.
Sytuacja jest fatalna.
Ale niedługo.
Dziewczynka ma jakiś problem z kulkami ze szkła.
Sz- kulki szklane.
Dziewczynka się bawiła.
Zaczekaj.
I pękły! Nie zazdroszczę. A takie kulki! Jezu, to co tam się mogło popsuć niby?
Kulki się toczą.
Pięknie, tylko nagle przestały się toczyć. Sami popatrzcie.
O nie! Zamieniły się w gówno wombata. <laughs> Wiedzieliście, że to jedyne zwierzę, które robi sześcienne kupy? Wyobrażacie sobie? Bóg tworzy zwierzęta. Ten tutaj będzie w paski, ten tutaj będzie najszybszy na świecie, ten tutaj ma najdłuższą szyję, a jedyna rzecz charakterystyczna dla twojego gatunku to kwadratowe gówno. <laughs> Dzięki, czuję się wyróżniony.
Tam naprawdę dzieje się coś dziwnego. Czy ktoś z was pomoże nam to rozwiązać?
Agenci, prosimy o pomoc.
Co się stało z kulkami?
One są takiego kształtu jak blok mieszkalny.
No, to fajnie masz u siebie w domu. Bardzo ergonomiczny kształt tego budynku. A poza tym gościu miał chyba na myśli prostopadłościan, a nie sześcian. Mylicie pojęcia dzieciakom w programie edukacyjnym. Czy to jest tak, że każdy sześcian to prostopadłościan, ale nie każdy prostopadłościan to sześcian? Albo odwrotnie? Nie, znając życie, to ja coś pewnie mylę. Dalej.
Kiedy kule zmieniają się w sześciany, to dopiero kłopot. Wszystko jest możliwe. Bańki staną się kanciaste.
Nie widzę w tym problemu.
I słońce stanie się kanciaste.
Nie widzę w tym problemu. <laughs> Zamieniło się w tę hipersześcienną kostkę z Interstellara.
Biedni kibice, co z mistrzostwami świata?
Nie widzę w tym problemu. Przynajmniej w takiej sytuacji będzie na kogo zwalić winę, jeśli znowu przegramy, znowu przegramy i znowu przegramy.
Spójrzcie na ten groszek. Coś zmieniło jego kształt.
No właśnie, w sumie kto jest odpowiedzialny za ten burdel?
Chyba już wiem, kto jest sprawcą kłopotów.
Kto?
Nie kształtek!
Przełączam!
Niekształtek do akcji wkracza znów. Zmienia rozmiar, zmienia kształt. Zmieni nawet
Zmienia twarz? To ja bym poprosił o jedną zmianę krzywej chłopskiej mordy. Na miejscu płacę gotówką. Niestety chyba nie zdążę już skorzystać z usług tego pana, bo przyszły supercyfry i popsuły całą zabawę.
Do dzieła!
Sześcian ma być kulą! Udało się! Niekształtek ma zniknąć!
Moja ostatnia nadzieja umarła z bezlitosnym atakiem szóstki.
Tak! Dobrze, że wszystko się udało.
A teraz zadanie dla naszych agentów. Sprawdźcie, czy są wokół was kule.
No, no są, nawet trzy. Do kogo z tym dzwonić? Na przykład do lekarza.
Teraz popatrzmy na ekran. Oto cała historia.
Zauważyłem w międzyczasie pewien schemat. Ja się tutaj łudziłem jak głupi na jakieś materiały edukacyjne, a ta seria polega po prostu na tym, że coś w naszym świecie jest normalne, przychodzi jakaś anomalia i robi z tego coś nienormalnego. Tutaj mamy most, który dodaje jeden przedmiot.
Dziwne, zjawiają się dodatkowe rzeczy. Widzicie? Kolejna krowa.
Tutaj jakaś chochla zamienia miejscami przypadkowe rzeczy. Co to ma wspólnego z matematyką? Zacznijmy od tego. Tutaj jakiś glut z kolei wydłuża różne rzeczy.
Widzicie? To bardzo dziwne.
Mogę prosić o numer do tego pana? Dlaczego każdy złoczyńca w tej serii wydaje się być pomocny w naprawie mojej aparycji? O co chodzi?
Ale czym tu się martwić? Jak ma się coraz dłuższy ołówek, to chyba coraz lepiej.
Może znajdziemy odcinek z nieco poważniejszym zagrożeniem. O, pan Zagadka, podejrzany typ.
Ale co sprawia, że tak się dzieje?
Chyba się domyślam. Pan Zagadka.
Co tam kombinujesz, rudy piździelcu za kolaku? Najgorsza kombinacja.
Agent siedemdziesiąt. Sytuacja jest fatalna.
Już niedługo.
Powiedz nam, co się dzieje.
Dziewczynka ma piórnik, ale coś z nim jest nie tak.
Rzeczywiście, coś mi tutaj nie pasuje. Na przykład fakt, że ona w ogóle ma piórnik. W życiu każdego ucznia przychodzi taki moment, że zaczyna chodzić do szkoły z jednym długopisem w kieszeni. Myślałem, że to się przesunęło w dzisiejszych czasach i teraz każdy tak robi, bo te czaty G P T i tak będą wszystko za was pisać, co nie?
A teraz mi zredaguj wypracowanko na polski, he he he.
Nie będę musiał samodzielnie myśleć. Lenie śmierdzące nieumyte.
Wyskakują poza piórnik.
One chcą być na zewnątrz. Ja je świetnie rozumiem.
A ja wręcz przeciwnie. Ostatnio jak byłem na zewnątrz, to nabawiłem się wszy od pobliskiego żula, niewydolności od smogu i oparzenia słonecznego. Tak se kark spaliłem, że mi skóra przez tydzień złaziła. Nie wychodźcie na zewnątrz, dzieci. Nic dobrego was tam nie czeka. Bo sami zobaczcie, trójka i piątka sobie wyszły, żeby zobaczyć, co się tutaj odwala i co je spotkało.
Zobacz, ktoś tu do nas przyszedł.
Jestem pan Zagadka, patrzcie, bo we mnie odpowiedź na pytań sto. A teraz słucham, co każdy z was powie, bo ja wam mówię, że to dobra podpowiedź.
Co za kur... Co za chory umysł wpadł na pomysł, żeby umieścić taki obrazek w bajce dla dzieci. Ja osobiście nawet za dzieciaka nie miałem takiej traumy po poszukiwaczach zaginionej arki, jak te mordy im się topiły. Jaką teraz mam po tym?
Oto gdzie te części ciała były dawniej, lecz ja je odprzesunąłem. Przyznacie, zabawne!
No, przekomiczne, przyznaję. Niczym moje gacie do wymiany po tej scenie. Czego ode mnie chcesz, człowieku, żebyś dał mi spokój?
Pozwólcie, że wam powiem, co chodzi mi po głowie. Zadaję zagadki i odpowiedzi chcę.
Dla mnie odpowiedzią zawsze jest przemoc. Wypierdal! Zatem obejrzeliśmy właśnie supercyfry i jak zapewne zdążyliście zauważyć, spełnia on wszystkie kryteria typowego brytyjskiego serialu animowanego dla dzieci. Jest dziwny, niezręczny, momentami przerażający i absolutnie niczego się z niego nie dowiedzieliśmy. Naiwnie się łudziłem, że w programie z takim tytułem nauczymy się jakichś przydatnych rzeczy, obliczyć pole działki, czy nie przepłacam u mojego dealera, o ile hajsu rząd nas dyma na podatkach. Takie rzeczy warto wiedzieć. Zwłaszcza to drugie, znaczy to trze- znaczy pierwsze. Wszystko warto wiedzieć. Może następna lekcja będzie nieco bardziej wartościowa.